Tak wygląda Mine-imator, którego jak dotąd mogliśmy używać. Jednak ostatnio wyszedł Mine-imator 2.0, który wygląda tak. W tym filmie dowiesz się, gdzie można pobrać jego nową wersję oraz jakie nowe funkcje będą dostępne.
Zacznę od omówienia zmian względem poprzedniej wersji, a w dalszej części filmu pokażę, jak pobrać nowego Mine-imatora. Jak już jesteśmy przy pobieraniu, to nowy Mine-imator będzie dostępny oprócz Windowsa na iOS-a i Linuxa. Przypominam, że poprzedniej wersji mogliśmy używać tylko na systemie Windows, co dla wielu osób było dużą wadą. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to całkowicie nowy interfejs. Górny pasek narzędzi zastąpiony został zakładkami, unowocześnione zostało menu Toolbox, zaktualizowany został także timeline, oprócz nowych ikon pojawił się przycisk otwierania go w nowym oknie, co może być bardzo wygodne przy używaniu wielu monitorów. Przyciski, które znajdowały się u jego dołu, są obecnie dostępne pod prawym przyciskiem myszy. Na samym dole wyświetlają nam się wszystkie obecne skróty klawiszowe. Z lewej strony pod toolboxem jest obecne okienko, w którym możemy włączać lub wyłączać widoczność osi zmiany skali i obrotu. Niektórzy z Was zauważyli pewnie też, że zniknął przycisk włączania widoku renderu. W Mine-imatorze 2.0 są trzy tryby widoku: płaski, cieniowany oraz sam widok renderowania. W nowej wersji nie mogło zabraknąć oczywiście lepszych shaderów w trybie renderowania. I chociaż na pierwszy rzut oka niewiele się zmieniło, to naprawione zostało wiele rzeczy, takich jak na przykład ulepszone cienie, metaliczne bloki, które omówię za chwilę, czy woda, które teraz wyglądają dużo bardziej realistycznie, a w połączeniu z odpowiednimi ustawieniami kamery i teksturami może dać taki efekt. Jeżeli chcecie, żebyśmy zrobili odcinek o efekcie shaderów w nowym Mine-imatorze, koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Dodatkowo możemy dostosować teraz poszczególne ustawienia renderowania. W tym celu w okienku z prawej strony rozwiń zakładkę Project Settings, a następnie zmień Render Settings z Default na Custom. Na liście pojawi się nowa zakładka, w której będziesz mógł dostosować ustawienia renderowania. Jak ją używać, pokażemy w odcinku o efekcie shaderów w nowym Mine-imatorze. Przeglądając okienko z prawej strony może się wydawać, że nowa aktualizacja usunęła niektóre funkcje, takie jak zaawansowane ustawienia zakładki Background, obecnie Environment, skalowanie w poszczególnych osiach i tym podobne. Jest to jednak skutek domyślnie włączonego trybu prostego, nazwanego Simple Mode. Jeśli w prawym górnym rogu wyświetla Ci się napis Simple Mode Enable, oznacza to, że tryb prosty jest włączony i nie masz dostępu do wszystkich funkcji programu. Kliknij w ten tekst, aby włączyć tryb zaawansowany, który odblokuje zaawansowane opcje. Do trybu Simple Mode będziesz mógł wrócić w każdej chwili w ustawieniach. Ważną uwagą jest to, że aby włączyć tryb zaawansowany, trzeba mieć zupgrade'owanego, inaczej aktywowanego Mine-imatora. W drugiej części filmu pokażę, jak teraz upgrade'uje się ten program. Stary system wgrywania światów był bardzo nieintuicyjny w użytku, a do tego często się zacinał i długo się ładował. W Mine-imatorze 2 dodano całkowicie nowy trójwymiarowy interfejs wgrywania światów, w którym możemy poruszać się tak jak w Mine-imatorze podczas zarządzania sceną, czyli prawym przyciskiem myszy oraz WSAD i EQ na klawiaturze. Oprócz tych większych zmian dodano wiele mniejszych, ale równie przydatnych. Między innymi funkcja metaliczne bloki, dostępna tylko w trybie zaawansowanym i widoku renderowania, Sprawia, że blok może odbijać podłoże i zachowywać się trochę jak lustro, co daje niesamowity efekt. Aby włączyć tą opcję, po dodaniu jakiegokolwiek bloku w okienku z prawej strony rozwijamy opcję Surface Properties i ustawiamy opcję Metallic na 100%, a Roughness w okolicach 30% i po włączeniu widoku renderowania widać taki efekt. Opcją zdecydowanie ułatwiającą przygotowywanie świata jest precyzyjne przesuwanie bloków. Gdy podczas przesuwania jakiegokolwiek elementu przytrzymacie klawisz Shift, będziecie mogli przesuwać powoli, dzięki czemu będzie to bardziej precyzyjne. Od teraz, gdy dodamy jakikolwiek element z toolboxa, nie będziemy musieli szukać, gdzie on się pojawił, co było problemem poprzedniej wersji, tylko sami będziemy wybierać miejsce, w którym ma być on dodany. Oprócz tego dodane elementy będzie można swobodnie przemieszczać na płaszczyźnie, klikając kwadraty odpowiadające danej osi. Zmian w nowej wersji Mine-imatora jest dużo więcej, jednak w tym filmie pokazaliśmy tylko te, które według nas są najciekawsze. W opisie znajduje się link do strony, na której wypisane są wszystkie nowości.
Obecnie możemy pobrać Mine-imatora 2.0, ale w momencie nagrywania tego filmu domyślnie na stronie pobieramy poprzednią wersję. Aby pobrać nową wersję,
wejdź na stronę Mine-imatora, pierwszy link w opisie, kliknij Download, a następnie w ramce z informacją o Mine-imatorze 2.0 kliknij link. Następnie zjedź niżej i wybierz swój system operacyjny. Po uruchomieniu aplikacji przywita Cię nowy wygląd menu startowego. Obok loga Mine-imatora będzie wyświetlała się nazwa wersji z dopiskiem Trial. Kliknij w tą nazwę, a następnie w przycisk w prawym dolnym rogu z napisem Upgrade. Następnie odblokuj pełną wersję Mine-imatora, podobnie jak robiło się to na starej wersji. Wejdź na stronę Mine-imatora, pierwszy link w opisie, kliknij przycisk Upgrade Mine-imator, przekaż darowiznę lub zaznacz, że nie chcesz przekazywać darowizny, a następnie kliknij przycisk Get Key. Później przepisz kod ze strony do okienka w Mine-imatorze.
Możesz teraz korzystać z pełnej wersji Mine-imatora 2.0.
To wszystko w tym odcinku. Jeżeli chcesz, żebyśmy stworzyli nowy sezon poradników z Mine-imatora, napisz w komentarzu. Poza tym zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.